Witam was serdecznie na kolejnym filmiku, w którym komentujemy paradokument. Z tym, że jak zauważyliście, wyjątkowo nie stoimy, tylko siedzimy. No, ale wyzywajcie mnie dalej, że nie ma różnorodności na tym kanale. A skoro już tak wygodnie siedzę, wam też polecam sobie wygodnie usiąść. Wykorzystam ten moment, żeby odpowiedzieć na wasze najczęściej zadawane pytania na Instagramie. Zapraszam. Nie. Nie mam korzeni żydowskich. Nie, żaden zachodni kapitał mi nie sponsoruje. Nie, nie pozdrowię ciebie, twojego brata, kuzyna lub cioci na odcinku.
Paweł, koleżanka ma niedługo urodziny, nagraj filmik dla niej.
Dobra, zrobię teraz to, co zrobił kiedyś Gonciarz, czyli nagram wam szybką templetkę, do której sobie możecie wstawić imię i nazwisko danej osoby. Gotowi jesteście? Cześć, to ja, Paweł, wasz ulubiony youtuber, znany pod pseudonimem Lakarnum. Twoja koleżanka, kolega poprosili mnie o to, żebym nagrał dla ciebie życzenia urodzinowe. Dlatego, że życzę ci wszystkiego lepszego na jego okazji twoich urodzin. <laughs> Łapka w górę. Ej, Paweł, wiem, że dostajesz takie wiadomości setki. Tak, kurwa, dostaję! Przestań! Najlepsze jest to, że nieważne, że nagram 10 takich filmów, gdzie <laughs> wyzywam ludzi za to, że takie rzeczy do mnie piszą. I tak po tym filmie będzie miliard wiadomości na Instagramie. Ej, Paweł, byczku, pozdrów, ciocia ma urodziny. Zacznijmy, zanim dostanę wylewu. Trudne sprawy. Zapraszam.
Szczecin. Kiedy 16-letnia Eliza Papierska dokonuje dziwnego odkrycia i przed zajęciami na basenie spotyka pod prysznicami najlepszą przyjaciółkę piorącą swoje rzeczy, jeszcze nie zdaje sobie sprawy z tego, że to dopiero początek problemów.
Nadia nie zdaje sobie sprawy z tego, że to jest początek jej wszelkich problemów. Nie dlatego, że jakby sam fakt tego, że musi prać swoje rzeczy pod prysznicem na basenie. Fakt tego, że woda pod prysznicem na basenie z reguły ma w sobie też chlor. Więc powodzenia w kupowaniu nowych rzeczy już za parę dni.
Myślałam, że się przewidziałam, jak zobaczyłam Nadię, kiedy prała swoje ciuchy pod prysznicem. Już od kilku dni coś się z nią działo, ale ona mi nie chciała powiedzieć co.
Boże, ale mi było wstyd, kiedy Eliza z Blanką przede mną stanęły. Nasza pralka była w domu zepsuta, a ja bardzo potrzebowałam tych rzeczy. Nic innego nie przyszło mi do głowy, jak tylko szybko przeprać je na basenie.
Nadia tutaj nie jest rekinem biznesu, okej? Słyszeliście o tym kolesiu, który na OLX-ie pisał do ludzi, że chce kupić od nich pralkę? Przyjeżdżał do nich, mówił, że chce przetestować tą pralkę, prał swoje rzeczy i mówił, że dobra, to ja następnego dnia wrócę, kupię tą pralkę, bo mi się podoba. Nigdy nie wracał! <laughs> Ubranka czysta, on nigdy nie wracał już.
Mama nigdy dla mnie nie gotowała obiadów. Wolała pójść sobie ze swoim partnerem do restauracji, jak ją zapraszał. Ja nie chciałam chodzić z nimi, bo czułam się jak piąte w koło uwozu.
Znaliśmy już ją trochę. Była wtedy taka samotna. Było mi jej żal.
Kiedy 4 dni później Eliza przychodzi rano do klasy jako pierwsza, nie może uwierzyć w to, co widzi. W kącie klasy w prowizorycznym legowisku śpi Nadia. Zbudziwszy swoją przyjaciółkę, Eliza chce wyjaśnić, o co tutaj chodzi, ale zawstydzona nastolatka ucieka.
Bo wiecie, w tych szkołach wozi nie istnieją, oni tutaj sal nie sprzątają. Dlatego randomowi uczniowie mogą sobie spać na sali zajęciowej. Ho, wy teraz myślicie, że ja sobie żartuję. Ho! Najlepsze imprezy były na sali zajęciowej po lekcjach. Pytacie, kto na tych imprezach był oprócz mnie?
Me, myself and I.
Na szczęście tylko Eliza mnie widziała. Wiedziałam, że ona nie odpuści. Miałam pewne problemy w domu, ale nie chcę o tym rozmawiać.
Dlaczego Nadia potajemnie spała w szkole? Przecież to nie jest normalne. Musiałam się dowiedzieć, co się dzieje.
Oj, od razu wielki problem. Istnieje legenda, że jak weźmiemy podręczniki, położymy sobie pod poduszką i będziemy spać na tej poduszce na podręcznikach, to ta wiedza z tych podręczników przejdzie nam do głowy. Nie, nie, to tylko mi tak mama mówiła? Może Nadia ma wyjątkowo trudny egzamin i te podręczniki nie wystarczą. Może ona musi wchłonąć tą całą energię z tej sali zajęciowej, żeby zdać.
W końcu przyjaciółka nie wytrzymuje presji i postanawia wyjaśnić jej swoją sytuację.
Co ty prądu nie masz?
Nie.
No jak ty prądu nie masz?
No nie mam.
A ta woda to co? Też wody nie masz?
No nie mam.
A w ogóle gdzie jest twoja mama?
No nie mam. Wyjechała do Finlandii.
Jezus Maria, jakie to jest smutne. Dokładnie ta sama sytuacja, analogiczna sytuacja w Ameryce. Kevin sam w domu, imprezka, śpiewanie, tańczenie, bicie dwóch biednych rabusiów, którzy chcieli po prostu zabrać trochę pieniędzy z domu bogatych ludzi, żeby kupić jedzenie swoim dzieciom. A w Polsce? Polskie realia? No smutno, no wody nie mam, prądu nie mam, świeczki muszę, wodę biorę ze szkoły. A ja nie rozumiem, a u was w Polsce wy się boicie dobra zabawa?
Wyjechała z Kamilem założyć w ten wypożyczalnię tą psich zaprzęgów, bo Kamil kiedyś tam gadał, że mu się to bardzo podoba, ale nie sądziłam, że mama wyjedzie beze mnie i mnie tak zostawi.
O kurwa, złoty biznes, wypożyczalnia zaprzęgów. <laughs> To złoty pomysł. Słuchajcie, złoty pomysł. Będziemy pierwsi, innowacyjni. Na Karaibach jeszcze nikt nie założył wypożyczalni psiego zaprzęgu, okej? Będziemy pierwsi, zdobędziemy ten rynek.
O kur...
Baba Booey.
Okej, już lepiej. Cześć, tu macie komentarzysta. Trochę zrobiłem research na ten temat i jak się okazuje, na Jamajce jest już wypożyczalnia psów zaprzęgowych, a Jamajka wchodzi w skład Karaibów, więc lubię ludziom niszczyć żarty.
W to jestem skłonny zainwestować.
Za prąd się odcięli, wodę w ogóle jak ty śpisz?
W szkole nocuję przecież.
To nie wiem, może zamieszkaj u mnie.
Nie, nie mogę, no co ty?
Dlaczego?
Przecież jak ktoś się dowie, że ja tutaj mieszkam sama, to będę miała problemy. Nie mogę. Obiecaj mi, że nikomu powiesz.
No nie powiem.
No nie, obiecaj mi to, że nikomu nie powiesz, no.
No dobrze, no obiecuję, ale ty mi obiecaj, że jeżeli będziesz potrzebowała pomocy, też mi o tym powiesz, tak?
Poradzę sobie.
O, słodko. Za 3 sekundy cała szkoła będzie wiedzieć o tym, że Nadia jest bezdomna.
Następnego ranka Nadia, która tej nocy spała w swoim pozbawionym prądu i wody domu, idzie do szkoły dużo wcześniej niż zwykle i chce potajemnie wziąć prysznic, jednak zostaje przyłapana przez sprzątaczkę.
Co pani robi tak wcześnie w szkole?
No, chciałam się pouczyć z matematyki, mam egzamin na pierwszej lekcji, w domu nie mam spokoju w ogóle.
Ale dziewczyno, ja cię nie mogę wpuścić.
The fuck? To jest szkoła! Tutaj uczniów nie wpuszczamy!
Idź, ale pamiętaj, zachowuj się cicho, żeby cię nikt nie usłyszał. Oczywiście wiedziałam, że nie powinnam wpuszczać tej dziewczyny do szkoły, ale co ona może tam narozrabiać? Przecież Chciała się tylko troszeczkę pouczyć.
Biedna pani Edytka wchodzi do sali, a tam płonie wszystko, w płomieniach.
W środku lekcji wyczerpana swoim koczowniczym trybem życia dziewczyna po prostu zasypia na ławce.
Nadia, Nadia, Nadia!
Jezu, co?
Czy ty zasnąłeś? Tak?
Nie, zastanawiałam się nad zadaniem.
Wszystko w porządku?
Pokaż na tutaj ten zeszyt. To ani jednego zadania nie odrobiłaś. Nadio, ty bardzo źle wyglądasz, blada, nieskoncentrowana.
To te gry wideo, ja wam mówię, to te gry wideo tak wpływają na tą Nadię. Nadia, przestań grać w gry wideo, przestań. Ja wiem, ona nie ma prądu w domu, więc nie może grać w gry wideo niby. Shut the fuck up, ona gra na Game Boyu. Game Boye są na paluszki, dobra? Gra na Game Boyu całymi nocami, dlatego taka senna jest teraz.
Czy masz problem ze snem?
Nie, nie mam żadnych problemów.
Ja chciałbym porozmawiać z twoją mamą. Najlepiej, żeby było jutro, przed lekcjami. Ja ci jeszcze napiszę karteczkę dla niej i podasz mamie, dobrze?
Nie, to będzie niemożliwe.
O nie, to asasyn, uciekajmy!
Kiedy mój nauczyciel powiedział mi,
Po szkole Eliza, której bardzo zależy na swojej przyjaciółce, próbuje przekonać swoich rodziców, by Nadia mogła tymczasowo przenieść się do nich.
Mogłaby Nadia u nas dzisiaj zostać kilka nocy?
Kilka nocy?
No kilka nocy, dlatego że jej mama jest w szpitalu, a Kamil gdzieś pojechał do Krakowa.
Ojej, i nie ma nikogo, kto by się tobą mógł zająć teraz?
Nie ma.
Umówmy się, jakby to były realia polskiej szkoły, to by wyglądałoby to trochę na odwrót. Wszyscy znajomi Nadii próbowaliby się do jej domu dostać, bo tam nie ma dorosłych. I może chillerka, utopia, typiarzu, ziółeczko. O to!
A co jest twojej mamie?
No, ma problemy. Jakieś problemy z krtanią, ze strunami głosowymi.
Ale nie wiesz, jak długo będzie leżała w szpitalu? Czy to coś poważnego? Może moglibyśmy ją odwiedzić?
Jezus Maria, ten zestaw hi-fi w tle. Ile oni mają tych radyjek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem radyjek mają. Chcecie poznać bogatych ludzi? 8 radyjek, jedno na drugim postawione w salonie.
Już nie raz u mnie nocowała.
I co, nie będziecie sobie przeszkadzać, ani w drogę wchodzić, nie będziecie miały siebie dość?
No
A
A
nie.
lekcje?
szkoła?
No spokojnie, razem będziemy odrabiać lekcje.
Dokładnie.
Nadia jest ode mnie lepsza, mi pomoże.
No dobra, no kilka dni niech będzie, ale jeżeli zobaczymy z mamą, że szkoła leży, no to koniec z tym, okej?
No dobra, super, dziękujemy. Widzisz, mówiłam.
Dlaczego oni mają talerze na ścianie? Ja nic nie rozumiem, dlaczego talerze na ścianie? A te rogi fauna, które są nad tymi talerzami, to nie, to mnie to mało interesuje. Dlaczego mają talerze na ścianach?
Kilka dni później. Opuszczona przez matkę nastolatka bardzo dobrze czuje się u papierskich. Jednak w trakcie wspólnego wypadu na basen, kiedy wszyscy się relaksują, Nadia nagle otrzymuje niespodziewany telefon.
Mamo, wracaj, bo będę miała przez ciebie problemy.
God damn! Jezus Maria, jeżeli rodzice Elizy żyją w takim standardzie, że mają swój własny basen i tak dalej, to ja też może moich rodziców się pozbędę i zamieszkam z rodzicami Elizy.
A co to za telefon? Z kim rozmawiałaś?
Z Z koleżanką z klasy.
No jak z koleżanką, jak słyszałem wyraźnie mamo, mamo, halo, więc...
Dzwoniła, chwilę z nią rozmawiałam w szpitalu.
No ale jak się ona czuje? No chciałbym z nią porozmawiać, no.
Nie, ona nie ma siły na rozmowy.
Nadia, kochanie, ten pomysł z tym psim zaprzęgiem na Karaibach nie wypalił. No fucking shit!
Jak coś będę wiedziała, to na pewno wam dam znać.
Ta rozmowa Nadii z mamą była bardzo dziwna. Byłem prawie pewien, że jej mama w ogóle nie jest w szpitalu i że chodzi o zupełnie coś innego.
Pewnie chodzi o kutasa.
Okazuje się jednak, że papierscy w tajemnicy przed dziewczynami poczynili pewne kroki w tej sprawie.
Pani Wojtaszek z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej chciała z tobą porozmawiać.
Ale dlaczego?
Dlatego, że dotarły do mnie jakieś dziwne wiadomości, że podobno twoja mama zniknęła, twój tata zniknął. Co się właściwie dzieje?
Dobrze wiedzieć. Warto zapamiętać, że trzeba będzie rodzinę Elizy wydać mafii mokotowskiej, bo sprzedają na psach.
Nadiu, co się właściwie dzieje z twoją mamą? I gdzie ona jest? Tak naprawdę, powiedz prawdę.
W Finlandii.
O!
Co?
Wyjechała z swoim partnerem, chcieli otworzyć w sumie wypożyczalnię psich zaprzęgów. Jak miało im się udać, mieli po mnie wrócić, ale chyba im się nie udało.
I dlatego zostawili ciebie tutaj samą, bez żadnej opieki?
Tak zupełnie na marginesie, to nie jest dobra wymówka, dlaczego się zostawia swoje dziecko. A, bo jadę otworzyć wypożyczalnię psich zaprzęgów. Ja To już chyba lepszą wymówką jest, ej, idę po mleko. Po czym ojciec z 18 lat nie wraca. To już wydaje mi się, że to jest lepsza wymówka.
W tej sytuacji, według przepisów, nastolatka powinna zostać umieszczona w interwencyjnej placówce opiekuńczej lub w rodzinie zastępczej.
Ale ja nie pójdę do żadnej rodziny zastępczej.
Nadia.
Super ci się to udało, wiesz? Świetnie, jesteś podły.
Jacek uparł się, by pojechać do domu Nadii, żeby zobaczyć, w jakich warunkach dziewczyna do tej pory mieszkała. Nadia nie jest zachwycona tym pomysłem.
Ale nie trzeba, no po co będziecie wchodzić? Tylko wezmę kilka naprawdę potrzebnych rzeczy i wychodzę. No to 5 minut, no.
No nie. Powiedziałem, że wejdziemy, to chodźmy.
No to chodź, Adasiu. Zapraszam na morenkę. Morenka Sweet Night po angielsku, słodka noc. Chodź, Adasiu, zapraszam do pokoju.
Chodź, chodź, zapraszam, chodź Adasiu, na morenkę, chodź, chodź. Tak swoją drogą to Eliska dobry ziomo jest, dobry ziomo, naprawdę. Zamiast się śmiać z Nadii, jakby to 90% dzieciaków zrobiło, że nie ma domu, że rodzice uciekli od niej i tak dalej, to ona zabrała ją do swojego własnego domu, kryła ją przed rodzicami i tak dalej, i tak dalej. Jakbyś kiedyś do więzienia trafiła, to tam się powołaj na mnie, na Lakarnuma, oni będą wiedzieli, o co chodzi. Widzieliście moje tatuaże? Ja tam w więzieniu często bywam.
No a powiedz mi, Nadia, w takim razie, co jest z twoim rodzonym tatą?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Tuż po moich narodzinach wyjechał.
Natomiast znaleźliśmy rozwiązanie.
Dodzwoniliśmy się do twojej cioci, która do czasu powrotu mamy do Polski zgodziła się tobą się zająć.
Ale ja nie chcę jechać do cioci Bożeny. Ona jest okropna.
Ale jest to jakieś wyjście.
Nie martw się, Nadia, dodzwoniliśmy się do twojej cioci, alkoholiczki, której od 20 lat nie widziałaś. Wszystko będzie ej, okej.
Najpierw ta kobieta z ośrodka mówiła mi, że nie zrobi nic wbrew mojej woli, a potem chciała mnie wysłać na koniec Polski? Jeszcze do ciotki, której praktycznie w ogóle nie znałam. Nie mogłam na to pozwolić.
Nie no, Nadia, ziomeczku, nic nie martw, do twojej cioci alkoholiczki, będzie ta ciocia cię bić. Wszystko jest okej, okej, witam w Polsce. Ale pary jednopłciowe, które adoptują dzieci. Ciocia alkoholiczka, która bije dzieci. <laughs>
Nadia cały czas starała się być silna i nie pokazać tego, jak bardzo cierpi. Ale to naprawdę na szesnastolatkę to było za dużo.
Oni mogą <laughs> przestać się chwalić tymi 10 radiami w tym domu. Wiemy, że jesteście bogaci. Wystarczy, nie musimy ich cały czas widzieć w tle tutaj.
Kilka godzin później, po dramatycznych wydarzeniach w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, okazuje się, że Nadia zniknęła.
Ona sobie po prostu uciekła, nawet się nie kontaktuje.
Bardzo się martwiłam. Nie miałam zielonego pojęcia, gdzie mogła Nadia pójść.
Nadia zrobiła to, co każda młoda, porzucona przez rodziców dziewczyna. Wyjechała do Hollywood.
Godzinę później rodzice Elizy otrzymują telefon z policji. Okazuje się, że Nadia została odnaleziona przy drodze wylotowej z miasta.
Dosłownie na środku ulicy została odnaleziona.
Chciałam jechać do Warszawy, do tego Karola z internetu, wiesz, co z nim pisałam.
No dobrze, wiem, ale ty go nawet nie znasz.
No i co z tego? On by mnie przyjął, chociażbym nikomu nie przeszkadzała.
Ale Nadia, nikomu nie przeszkadzasz.
Nie chciałam dłużej dokuczać.
Ale ty naprawdę nikomu nie przeszkadzasz. Chodzi o to, żeby odnalazła się twoja mama. Nie tęsknisz za nią?
No dobra, no tęsknię może, ale moja mama wymieniła mnie na... Ile tam wchodzi do zaprzęgu? 6 haskich?
Ulżyło mi, kiedy zobaczyłem Nadię. Spadł mi kamień z serca, bo już miałem wyrzuty sumienia, że to wszystko przeze mnie.
Nadia nie powinna czuć się niekochana i odsunięta. Dlatego postanowiliśmy nie podejmować żadnych decyzji za jej plecami. Jeżeli nie chciała jechać do swojej ciotki, to znajdziemy inne wyjście z tej sytuacji, takie, które ona zaakceptuje.
Po tej sytuacji nieletnia uciekinierka zostaje umieszczona przez opiekę społeczną w interwencyjnej placówce opiekuńczej.
No, to by było tyle z tych zapewnień rodziców Elizy, że Nadia będzie u nich mieszkać. Ile trwały te zapewnienia? Minutę? Minutę i po minucie Nadia trafiła do domu dziecka? Ciekaw jestem, czy w ogóle obejrzały ten film z Elizą, bo Eliza obiecała Nadii, że chodź do nas, obejrzymy film, będzie fajnie. Ciasto nigdy nie istniało. Film też nigdy nie istniał. Gamers Rise Up! Kto załapał ten reference, napiszcie w komentarzu. <laughs>
Nadii ten pomysł się nawet podoba, bo nie chce się już dłużej narzucać papierskim. Okazuje się jednak, że powitanie w nowym miejscu nie jest zbyt przyjemne.
A kim ty w ogóle jesteś?
Jestem Nadia. Właśnie się wprowadzam. A ty?
Ja jestem Manuela i wszyscy mówią mi tutaj szefowa, rozumiesz?
A, nie rozumiem, Manuela. A, i uważaj sobie, bo zaraz ci kręgosłup przetrącę. Rozumiesz?
Minęło kilka dni. Nadia trochę się już zaaklimatyzowała w nowym miejscu, ale szybko okazuje się, że czeka ją kolejna niespodzianka.
Kochanie, nareszcie chodź, niech cię uściskam.
Zwariowałaś? Gdzie ty byłaś przez tyle tygodni?
No przecież wiesz, że w Finlandii.
W Finlandii? Pisałaś na pocztówce, że będziesz za tydzień albo za dwa.
No dziecko, no wiem, no wyszło nam troszkę dłużej.
Dłużej? Zostawiłaś mnie na długie tygodnie samą, bez wody i bez prądu, rozumiesz?
No przepraszam cię bardzo.
No dobra, no może byłaś w Finlandii, może uciekłaś, nie widziałam cię od paru miesięcy, ale przyniosłaś jednego pieska do pogłaskania, jednego takiego husky, że mógł go tak pogłaskać, tak budzi, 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 budzi. Jak nie, to ci nie wybaczę.
Wiesz co, ale Kamil mówi, że nie odłączą nam tak szybko ani prądu, ani wody.
Kamil, bo Kamil wszystko wie najlepiej, tak? A ten pomysł wasz z wypożyczalnią psich zaprzęgów, co, wypalił?
No kochanie, no, nie uwierzysz, ale psie zaprzęgi w Finlandii nie wypaliły. Okazuje się, że w Finlandii już od paru lat mają skutery śnieżne.
No nie, no nie wypalił. Wiesz, jak jest Kamil? Kamil jest taki, że chciał jeszcze spróbować czegoś nowego.
No ale spokojnie, Kamil powiedział, że coś nowego wypróbujemy. Zaprzęgi z pieskami nie wyszły, to teraz będziemy robić inne fajne, nowatorskie rzeczy. Poczta gołębiowa.
Naprawdę się zdziwiłam, kiedy zobaczyłam swoją mamę w szkole. Byłam szczęśliwa, że ją widzę i że nic jej nie jest, ale z drugiej strony byłam na nią wściekła. W końcu nie zapomina się tak łatwo o takich rzeczach. Zostawiłam je dla własnego faceta.
No chyba, że przywiozła pieska takiego budzi, budzi, budzi do głaskania, głaskania. To wtedy można wybaczyć, wtedy można wybaczyć i zapomnieć. Ej, dobra, tak serio na chwilę. Jezus Maria, jaka okropna matka. Mój Boże! Ja autentycznie chyba nigdy w historii mojego komentowania paradokumentów nie widziałem gorszej matki.
Kocham moją córkę, naprawdę. I wiedziałam, że nie powinnam zostawiać ją na tak długo samą. Ale nie mogłam inaczej. W zasadzie chciałam wrócić wcześniej. I mimo to bardzo mnie zabolało, że moja córka potraktowała mnie tak ozięble. Przecież ja bardzo za nią tęskniłam.
Dobra, kolejny złoty pomysł męża tej pani, Kamila. Zaprzęg śnieżny z pieskami, ale zamiast piesków będziemy używać gołębi. Macie w opisie numer mojego konta, możecie tam wysłać swoje dotacje, to jest złoty pomysł, zaufajcie mi. Kickstarter, let's go. Gołębi zaprzęg.
Okazuje się jednak, że rano czekają ją kolejne problemy.
Fajnie?
Co się dzieje?
Nie fajnie! Nie twoja sprawa!
Mamo, co ty robisz?
O proszę, to jest twoja mamusia?
Puść mnie w końcu, dziewczyno! Kim ty tu właściwie jesteś?
A ty słuchaj, pustaku, nie przezywaj mnie, bo drogo za to zapłacisz. A poza tym tłumaczę, co twoja mamusia tutaj robiła.
Jak ja nic nie wiem.
Moja córka nic o tym nie wie.
Wydam was opiekunowi. No chyba, że o wszystkim zapomnę, ale moje milczenie będzie bardzo drogie.
Co ty znowu chcesz?
Tydzień dyżuru w kuchni.
A sobie weź.
Ty, słuchaj, pustaku. Rozumiałaś?
Powoli, moje pany. A właściwie dlaczego ty moją córkę nazywasz pustakiem?
Bo jest pusta, proste.
To pocisnęła. Holy fucking shit. Jedną rzecz, którą muszę przyznać twórcom Trudnych Spraw, wiedzą, jak zrobić postać, której nikt nie lubi. Manuela!
Oj, moja droga panno, nie będziesz mojej córki więcej nazywała żadnym pustakiem ani żadnym innym określeniem. Coś ci powiem.
Ha, ha, ha. A ja po moją córkę przyjechałam, twoi rodzice ciebie, Manuela, opuścili. Ha, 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 ha.
Po zdarzeniu w placówce opiekuńczej Nadia pogodziła się ze swoją matką i razem pojechały do domu. Chciały wyjaśnić z jego właścicielem, co się stało z ich rzeczami.
Hola, hola, droga pani, niech pani zostawi te drzwi w spokoju, a rzeczy wasze zostały zdeponowane.
A miał pan do tego prawo? Powinien pan mnie poinformować chyba o tym wcześniej.
A nie informowałem pani? Dlaczego pani nie odbierała ani poczty, ani moich telefonów? Niech pani zobaczy, do czego żeście doprowadziły. Ten dom to jest istna ruina teraz. No, no.
No dobrze. Wie pan co, ile my jesteśmy panu dłużne?
Drogie pani, jesteście mi winni za 5 miesięcy czynszu. Odzyskacie to, jak ja odzyskam swoje pieniądze.
Chwila, moment. Wow, wow. Chcecie mi powiedzieć, że Nadia mieszkała sama, bez rodziców, 5 miesięcy? Holy fucking shit. Autentycznie, teraz czuję taki niesamowity respekt do tej Nadii. Ja po godzinie zaczynam umierać z głodu i z wycieńczenia. Mama musi przyjść i mi robić jedzonko.
No dobrze, wie pan co, ale mamy u pana kaucję przecież. Czy możemy ją jakoś zaliczyć na poczet długu?
Oczywiście można to zaliczyć poczet długu, ale i po odliczeniu kaucji i tak zostaje wam jeszcze 3000 do zapłaty. Macie dzisiaj te pieniądze?
No nie, no oczywiście, że nie mam przy sobie tych pieniędzy.
No to drogie panie, sobie robicie ze mnie durnia, ściągacie mnie specjalnie po to, żebym się dowiedział, że nie macie pieniędzy dzisiaj. Ostatnia szansa. Daję wam miesiąc czasu na uregulowanie czynszu. Jeżeli to nie nastąpi, kieruję sprawę do sądu. To wszystko. Ale w tym domu absolutnie mieszkać nie będziecie już.
Nie miałam pojęcia, skąd mama weźmie 3000 zł. Pewnie wydała wszystkie pieniądze w Finlandii na Kamila.
Zaprzęg śnieżny, ale zamiast huskich używamy Bernardynów z takimi pojemnikami pod szyją, w którym mają alkohol. Jezu, co jest ze mną nie tak dzisiaj? Po prostu sypię złotymi pomysłami na lewo i prawo, to muszę coś zapisywać. Gdzie mam jakąś kartkę?
Ale zmyli mi tam głowę.
Co mówili?
Ach, wiesz co, że naraziłam ciebie na ogromne niebezpieczeństwo. Powinnam się cieszyć, że nic ci się nie stało i że nie oskarżyli mnie z powodu zaniedbania nadzoru nad tobą.
Przecież uważałam na siebie, jeszcze rodzice Elizy mi pomogli.
Ale to nie zmienia faktu, że twoja matka cię porzuciła na 5 miesięcy, a ty nawet nie jesteś dorosła, dziewczyno. Powtarzam, miałam 45 lat, a ja godziny bez mojej mamusi, która robi mi jedzonko, nie wytrzymam. What the fuck, mordanie, what the fuck, clown z koszalina mnie goni, what the fuck.
Jeff? What the fuck? Ej, porozłączył się!
Następnego ranka w drodze do szkoły Nadia opowiada swojej przyjaciółce o tym, że jej matka znalazła już dla siebie nocleg i że zaczęła się nią interesować, gdy nagle szesnastolatka zauważa coś, w co trudno jej uwierzyć.
Ty, to nie może być możliwe.
Ale co się stało?
Patrz, tam jest Kamil.
A przestań, na pewno nie.
Patrz, patrz!
Pieski są przywiózł?
Byłam pewna, że widziałam pod szkołą Kamila. Powiedziałam to mamie, ale ona nie uwierzyła. Powiedziała, że to jest niemożliwe, że na pewno został w Finlandii, żeby prowadzić tą wypożyczalnię psich zaprzęgów.
Głosujcie w komentarzach, kto by wygrał. Jeden psi zaprzęg czy jeden Kamil? Głosujcie w komentarzach. No chyba oczywiste, że psi zaprzęg, bo Kamil splajtował i musiał wrócić do Polski.
2 dni później matka Nadii ma nowe kłopoty. Została wezwana na policję. Na korytarzu w komisariacie wraz z Nadią przypadkowo spotykają właściciela domu, w którym do niedawna mieszkały.
To ona, gdzie są te rzeczy?
Jakie rzeczy? O co właściwie chodzi?
Niech pani nie udaje niewiniątka, to pani okradła mój kontener.
Jak to okradła? Gdzie są właściwie moje rzeczy? Co się stało?
To nie bez powodu pani tak dopytywała, gdzie ten kontener stoi.
Panie Radosławie, spokojnie, niech pan się uspokoi. Proszę mi powiedzieć, gdzie pani była wczoraj wieczorem?
Boże, przecież to nie byłam ja. Ja wczoraj wieczorem byłam u przyjaciółki.
To może był Kamil. Przecież mówiłam ci, że widziałam go przedwczoraj.
Pan Nogała twierdzi, że niedawno dzwonił ktoś do niego w sprawie kontenera. Podawał się za pracownika firmy, od której wynajął kontener.
Widzisz? To by mógł być on.
No tak. No.
Zaledwie Nadia wraz z matką wyszły z komisariatu, 40-latka odbiera telefon od swojego byłego partnera.
Kurczę, to Kamil.
Odbierz, może ci powie o kontenerach. Daj głośno mówiący, żebym coś słyszała.
Co chcesz, Kamil?
A jednak odbierasz telefon?
No tak, co chcesz?
Tego, co wszyscy mężczyźni, pieniędzy chcę.
Ja tam wolę pizzę, gościu. Pizzę. Z ekstra kiełbasą! O!
Tak po prostu, ponieważ mam kilka twoich rzeczy, a myślę, że chciałabyś je odzyskać.
Co takiego masz?
Na przykład akty urodzenia, paszporty, albo ten wspaniały album ze zdjęciami, wiesz, ten z twoimi rodzicami.
Podła świnio, to ty włamałeś się do tego kontenera.
Ale przestań już, przestań, nie być tak. Pamiętasz, jak mnie zostawiłaś w Finlandii z tymi wszystkimi rachunkami, problemami, psia karma, cała ta reszta. Dlatego jutro chcę od ciebie 2000 zł. W innym przypadku nie zobaczysz więcej tego.
W tym momencie może wam być troszeczkę szkoda tej pani. Szkoda tej pani, że ten Kamil, zły facet, prześladuje ją, nie, b. Ona uwierzyła w to, że oni zrobią interes na psich zaprzęgach. Okej? Jej się należy teraz to jak w jaki sposób jest traktowana. Jej się to należy po prostu.
Co my teraz zrobimy?
Jak to co? Wracamy na komisara, to powiemy im wszystko. Oni nam powiedzą, co ma tu dalej robić.
Następnego dnia matka Nadii, zgodnie ze wskazówkami swojego byłego partnera, jedzie we wskazane miejsce. Szantażysta oczekuje pieniędzy.
Masz pieniądze?
Mam.
No dawaj.
Już poczekaj, momencik, chwilkę.
Tak ciężko znaleźć tą kopertę? Taka
Poczekaj chwileczkę, proszę. No.
Czy masz bałagan w torebce?
Już momencik.
Cholera, policja. Ale o co chodzi?
Panie Podpilniak, zostaje pan zatrzymany pod zarzutem kradzieży z włamaniem oraz szantażu.
Nie macie nic na mnie, jakieś dowody czy coś?
Policja, która chodzi bez kajdanek, bez pistoletów i bez pałek. Z tego co widzę, ci policjanci na swoich mundurach mają jedyną rzecz, to mają krótkofalówki w kieszeniach. Co oni kurwa, zagadają go na śmierć?
Kilka dni później były partner matki Nadii uparcie twierdzi, że to Brygida pomogła mu włamać się do kontenera. 40-latka, obawiając się oskarżenia o współudział, spotyka się ze swoim adwokatem.
Pani sobie nie zdaje sprawy, jaki to jest wredny, wyrachowany i podły człowiek. Okradł mnie, szantażował.
Obiecał puchate pieski. I nie dostarczył. Okazało się, że puchate pieski nie ciągnęły sań. To jednak gołębie ciągnęły sania, bo to był jego kolejny genialny pomysł.
I co? I teraz ja mam być oskarżona o to? Pani mecenas, no co my możemy z tym zrobić?
To nie jest powiedziane. Współudział musi zostać udowodniony. Na razie jest słowo przeciwko słowu.
Ale ja nie mogę udowodnić, że ja nie byłam przy tym kontenerze.
Ale ty nic nie musisz udowadniać, Brygida. Brygida, no!
You stupid.
Ty nic nie musisz udowadniać. Jesteś niewinna, dopóki tobie nie udowodnią, że jesteś winna. A wspominałem, że studiuję prawo? Nie obrażajcie mnie w komentarzach, mój tata jest prawnikiem. Wszystkich was pozwę.
A co z wynajmującym? Pani mecenas, przecież on na pewno też został przesłuchany przez policję. A ten człowiek był tak przecież nastawiony przeciwko mnie, on był wręcz pewny, że to ja włamałam się do tego kontenera.
To na pewno nie działa na pani korzyść, ale to są słowa i tezy, które muszą być udowodnione.
No dobrze, pani mecenas.
W takim razie możemy spodziewać się, że sprawa zostanie umorzona, ale tego nie jesteśmy pewni. Postanowiłam złożyć wniosek o wgląd do akt z dochodzenia. Chciałam sprawdzić, co były partner zeznawał przeciwko mojej klientce. Dopiero wtedy ustalimy, czy moja klientka będzie musiała zeznawać w tej sprawie, czy nie.
Jedyna mądra, dobrze powiedziała, jedyna mądra.
Konsultacja z adwokatem nieco uspokoiła Brygidę. Jednak kilka dni później, w biały dzień, kobieta nagle zostaje napadnięta na ulicy przez swojego byłego partnera, który ma do niej pretensje o nierozliczone interesy z Finlandii.
Zostaw mnie!
Nie boisz się?
Nie boję się ciebie!
Słuchaj.
Nie, nie boję się ciebie, przecież tutaj stoi obok kamera i ekipa filmowa, 20 osób. Oświetleniowcy, dźwiękowcy, kamerzyści. <laughs> Nie boję się ciebie.
Człowieku, ty byłeś mądry, mieliśmy jednego psa, kupiłeś karmy tyle, co jakbyśmy mieli wyżywić wszystkie psy w Finlandii.
Bo ty jesteś niecierpliwa, ile razy mam ci powtarzać? Trzeba było po prostu poczekać, pieniądze by same spłynęły.
Człowieku, od początku twój pomysł był szalony. Pomysł był poroniony.
Słuchaj, jeszcze jedno. Dałaś mi na policję, rozumiesz?
Zostaw mnie.
To jest najgorsze świństwo, co może być.
Zostaw mnie. Zostaw mnie, człowieku.
Zobaczysz, zemszczę się. Pożałujesz tego. Idź sobie w cholerę.
No pewnie. Przestraszyłam się, kiedy Kamil napadł tak na mnie w biały dzień. On naprawdę był wściekły. Bałam się, że jest zdolny do wszystkiego.
No, może i zdolny do wszystkiego, ale do pomyślunku i do stwierdzenia faktu, że psi zaprzęg to nie jest dobry interes, to zdolny on nie był.
Ucieszyłam się, kiedy sąd umorzył postępowanie wobec mnie. Nie miałam z tym nic wspólnego, ale i tak bałam się, że coś na mnie znajdą.
Specjalnie, że się tak się poustawiały, żeby się delektować własnym zwycięstwem? Ale jedno ci obiecuję. Jeżeli dziś po tej rozprawie trafię do więzienia, To ja jeszcze z wami nie skończyłem. Załatwię was, zobaczysz.
Ty podły chamie, zostaw nas w spokoju, daj nam w końcu żyć!
Mojej byłej jej córeczce jeszcze odechce się tak śmiać. Kiedy zobaczą, że beze mnie sobie nie poradzą, zawsze było ode mnie zależne i tak już pozostanie.
2 godziny później rozprawa dobiegła końca. Za kradzież rzeczy z kontenera Kamil Fortuniak został skazany na rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na 2 lata.
To było niesprawiedliwe.
Wiesz co, sam wyraźnie się przyznałeś do tego, że tylko ty dokonałeś tego włamania.
Ale to tylko dlatego, że ty uciekłaś z Finlandii z pieniędzmi. Mi nic nie zostało.
Jakim cudem Kamil został skazany i on sobie tak po prostu bez żadnej obstawy, policjantów, nikogo, po prostu sobie wyszedł z sali sądowej? Jakim cudem to zrobił?
Aby uczcić nowy początek, rodzice Elizy zaprosili matkę i córkę do siebie na uroczysty obiad.
W skromnym podziękowaniu za to, że zaopiekowaliście się moją córką.
Bardzo dziękuję, to bardzo miłe.
Przywieziony oryginalnie z Finlandii.
Proszę bardzo.
Mieszkam jeszcze w internacie. Moja mama dostała mieszkanie socjalne i mogę ją na weekend odwiedzać. Jeżeli odzyska prawa rodzicielskie, będę się mogła do niej wprowadzić. Już nie mogę się doczekać.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jaki morał wyciągamy, jakie wnioski? Inwestycja w zaprzęg z pieskami to głupi pomysł. Inwestycja w zaprzęg ciągnięty przez gołębie to jest złoty pomysł. Dziękuję wam za oglądanie, jak zawsze zapraszam was oczywiście na mojego Twitcha i na mojego Instagrama. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będę już stał. Obiecuję. <laughs> Czołem. Jakiś chujowy dzisiejszy odcinek. Tak generalnie chujowy.